Dzisiaj muszę wybrać albo plus 6 luczków, albo plus 3 luczki. I ja muszę mieć jak najwięcej klonów, więc wejdę sobie plus 6, pum, i zobaczcie, ile kloników tutaj małych ja mam. O tak, a teraz muszę zbierać monety i nie zatrzymywać się. Plus 4 i teraz o, albo plus 3, albo minus 3, o. Ja widzowie teraz normalnie tracę moje klony, no nie, muszę zbierać jak najwięcej rzeczy. A co się stanie, jeżeli, o nie, całe moje klony straciłem? No dobra, jak dam minus 4, to nic się nie stanie, jak dam plus 6, to znowu mam więcej klonów i muszę z moimi klonami atakować tą głupią bazę, bo musimy mieć ich jak najwięcej i czy mi się uda? Tak, udało się!
No nie, ty miałeś tak mało tych klonów! Ja ci teraz pokażę, jak mieć ich więcej!
What? Ej, czyli chwilę, ja będę teraz rywalizował z Pimpkiem i ja wezmę teraz plus 6 i poczekaj, Pimpek, teraz trzeba wybrać mniejszą liczbę.
Jak to mniejszą, ja muszę brać największą liczbę! Ej, czy ty to widzisz? Ja mam tak dużo tych klonów, a ty nie masz żadnego!
Jak to żadnego? Zobacz, mi się robią, po prostu ich teraz nie widzimy, ale patrz, ja będę mieć lepsze i lepiej, uważaj, bo tutaj może coś nas wypychać do tyłu, nas i nasze kloniki, ale patrz, jaką ja mam teraz bandę.
Nie, ja mam lepszą i nawet ten zamek rozwalę!
Pum, pum, jak to zamek, to ja będę miał tak, teraz wybieram jak najwięcej i zobacz, ile ja mam teraz luczków.
Co? Ty masz ich tak dużo, a ja nie!
<laughs> Tak! Dawać wszyscy normalnie na ten głupi zamek. Chwileczkę, czy to jest twój domek? Ale tak, pokonaliśmy go i coś mi się wydawało tylko, ale na szczęście nie. I skoro ty się ze mnie śmiałeś, to nie pójdę teraz na te liczby, tylko wybiorę i zmienię moje malutkie klony, bo w tym miejscu mogę wybrać na przykład, ej, takiego silnego luczka klona, kupuję to za robuxy.
No co ty, to chyba by było trochę za mocne, lepiej tego nie rób!
Aha. Czekaj chwilę, patrz, jak one teraz ładnie wyglądają, są takie silne.
O tak, jaki ty jesteś umięśniony, ale wiesz co, ja chyba wolałem tego poprzedniego Luczka.
Uuu. Oj, prrr. Jak to? I nie, tutaj są dwie błędne odpowiedzi, ale spokojnie, za chwileczkę wybiorę jak najlepsze. Tutaj jest plus 7 i chwilę, o, trzeba uważać, i plus 6 i teraz są same plusy.
Tak, to bardzo dobrze, wchodźmy w te plusy i pamiętaj, wybieraj jak największą liczbę.
Woohoo! Trrr, i tu! Tak jest! I zobacz, tutaj normalnie jest jakiś pałacyk, a na górze niego jest moja maskoteczka z Luczek Shop. O, ona jest taka ładna, ta luczka. I chwilę, o, chyba mi się nie udało pokonać tego pałacu. Muszę teraz zrobić to ręcznie, bo moje malutkie kloniki nie dały rady, ale pokonałem go.
O, ja też nie rozwalam, ja masz, niszczę ten cały zamek, to było dosyć proste.
A teraz jesteśmy na kolejnym poziomie i coś mi się wydaje, Pimpek, że tutaj jest jakiś mnożnik teraz, czyli jeżeli wejdziemy w dobre pomnożenie, to będziemy mieli więcej tego. I wiesz co, Pimpek, ja bym tutaj wybrał, ej, może Skibidi Dop Toilet? Nie, to jest słabe. Ja bym wybrał takiego luczka ducha klona, który kosztuje 150 robuxów.
Wow, jak to strasznie wygląda, nie no, nie wiem, czy chciałbym, żebyś taki był.
Uwaga, pum! Nie no, moje klony po prostu będą tak sobie latać, tylko muszę wybrać tego klona, już to jest zrobione. Tutaj mamy, o, do kupienia na przykład super klona za 40 robuxów i ja go kupię. Tym, coś mi się wydaje, że teraz będę mieć milion moich klonów.
Chwila, czy ty teraz będziesz taki ogromny?
Wow! Ej!
Wow, co to ma być? Ile on ma życia?
Pa! Ej, I tak, super klona, czekaj, jakbym kupił kolejnego super klona, czy ja będę mógł teraz mnożyć moje kupione super klony przez Robuxy?
Nawet tak nie gadaj, co masz już ich dwójkę, a jak kupisz jeszcze jednego, to to już będzie trzeci super klon.
<laughs> Tak, Pipek, a twoje klony są takie słabiutkie, te czerwone. Dobra, wiecie co, ja chcę zobaczyć, teraz dostanę plus 12. Wow, ile klonów, teraz 1 razy 2 i teraz plus 10.
Ty, ale ostrożnie, zatrzymaj się, bo tutaj ten następny wynik nie jest taki prosty.
Pum, o. O, o.
Co jest lepsze, 1.6 razy czy plus 14?
Ej, właśnie w sumie to akurat nie wiem, ale wybiorę chyba 1 razy 6, tak, i zobacz, ile ich teraz mam.
No tak, ale nie wiem, czy to był lepszy wynik, a tutaj są same złe.
O, razy 2.
I czekaj, razy 1,9, tak, bardzo dobrze wybierasz!
Pum! Pum! Tak, i teraz znowu wybiorę 1 razy 1, 8, tak, i zobacz, ile ja mam teraz moich ludzików i wszyscy będziemy teraz nawalać ten zamek głupi.
Tak, dawaj, niszcz go i patrz, ale to rozwaliłeś!
<laughs> Tak! Tak, ale to i tak jest za mało, bo te moje klony są mini takie, ale wiesz co, Pimpek, ja teraz kupię jakiegoś lepszego klona, który kosztuje, ty, normalnie robotyczny za 300 robuxów, pa jak ten luczek się rusza.
Czekaj, ty serio teraz zostaniesz robotem i o, ale to będzie śmieszne.
Ej, tak, ja chcę zobaczyć, ile klonów z tego będę miał. Pum, kupiłem to i to są robotyczne luczki normalnie, ale ekstra ciekawe, czy oni wszyscy uwielbiają moją maskoteczkę z luczekshop.pl albo taką podusię, bo ona też jest bardzo fajna. Mi się wydaje, że one to lubią, a ty jak myślisz?
I ja uważam, że te klony naprawdę są dobre i by pasowało im to, ale czekaj, wybieraj tylko dobre rzeczy.
Pum. O, pum.
Plus 15, to byś wybrał te plus 4!
Tak, i chwilę, a tutaj są kolejne mury po drodze, tu się robi coraz ciężej, ale wiesz co, Pimpek, ja jestem ciekawy, czy za chwileczkę będę mógł kupić coś jeszcze w sklepie za Robuxy, tak na przykład dodatkowo.
Zaraz, czy ty chcesz zrobić, żeby twoje klony były jeszcze mocniejsze?
Pum, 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 pum.
Chyba to wystarczy, bo jak ty nawalasz to?
Tak, a ty nie masz żadnej armii. Ej, ty, Pimpek, wszystko źle klikasz, lepiej się ogarnij, bo zobacz, ja wszystko przechodzę za ciebie.
O, nieprawda, ty też musisz się ożywić i co?
O, o. A, no tak, ale zobacz, i tak to pokonałem. Ale teraz wejdę sobie w sklepie i kupię pojemność klonów za 75 robuxów. Ty, i kupię tutaj wszystkie rzeczy, żeby być nawet szybszym i dwa razy szczęście większe.
Czekaj, czekaj, ty kupiłeś teraz więcej klonów, czyli będziesz mieć jeszcze mocniejszą armię!
I tutaj jest, ej, taka opcja, wszystkie pozytywne drzwi, czyli wszystko będzie na zielono, nie będzie żadnych czerwonych pól tutaj za 780 robuxów.
To jest niemożliwe, przecież ty teraz już będziesz tak oszukiwać, serio, to będzie za mocne!
Pum! Ty, jestem ciekawy, uwaga, pum, wybieram to i czy naprawdę tutaj nie będzie nic? Ej, tam są jakieś czerwone, to chyba działa przy nowym takim biegu, tak jakby mi się wydaje.
No możliwe, tylko uważaj, ja bym nie wchodził na te czerwone coś i czekaj, to jest jakiś lucky block i wypadł ci super klon!
A. Pom, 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 pom. No tak, ale ja kupiłem coś za Robuxy, to mnie nie obchodzi, Pipek, ja miałem mieć wszystko na zielono, mam nadzieję, że teraz w następnym biegu będzie, co nie?
No tak, bo może się jeszcze nie wczytało, ale czekaj, czy ty rozwalisz ten zamek?
Aha. Uwaga, pomp, armia!
A, chyba nie dasz rady!
Jak to nie dam rady? Pom, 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 nawijam, to tak jest! I wiesz co mi się wydaje, że teraz będzie jakiś lepszy poziom przez te klony, co kupiłem. I to jest jakiś wirusowy, ale wiesz co, ja chcę zmienić moje mieczyki moim klonom, więc wejdę sobie w miecze i ej, mogę tutaj kupić ty, żeby moje klony tak wyglądały.
Zaraz, co to jest za miecz?
Oho, uuu.
Ale ty będziesz teraz zadawać mnóstwo obrażeń!
Ty, tak, takie czerwone wziąłem, chociaż czerwony kolor nie podoba mi się, ale teraz powinienem mieć wszystkie zielone pola, ty, zobacz, jak to teraz wygląda.
Ale tu jest zielono, ale pamiętaj, możesz wybrać gorsze albo lepsze zielone polo i lepiej, żebyś wybrał te lepsze.
Woohoo! No jasne, że tak, zobacz, razy 1,8 wszystko będę mnożył teraz, Pipek, nawet mam speeda i zobacz, ile teraz mam klonów za mną!
O, i każdy z nich ma taki mieczor, co ty w ogóle robisz?
Dawaj, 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 dawaj! Pup, pup.
To jest chyba za silne!
Ale lagi! Tak, ja nawet mam lagi takie, Pipek, widzisz, to tych klonów jest tutaj za dużo i chwileczkę, wow, patrz, ile ich tutaj mamy. I teraz mamy, ej, jakąś wieżyczkę, dawajcie klony, musimy ją pokonać!
Czekaj, ale ona jest cała taka ciemna i ty ją rozwaliłeś w sekundę!
Ha? Ha? No tak, bo moje klony, zobacz, jak one wyglądają, ale ja chcę mieć ich jeszcze więcej, więc albo lepsze nawet, więc spokojnie, Pipek, patrz, tutaj kupię, ej, może taki zombie luczek za 750 robuxów, a może kupię takiego luczka w rakiecie za 225 robuxów, to też w sumie jest fajne.
Ej, i ty będziesz teraz taki silny, bo będziesz nawalać tą rakietą we wszystko!
Wow. O! Ha! Tak, moje kloniki, siedźcie sobie tutaj, a ja w tym momencie spróbuję polecieć, ale wiesz co, ja chcę kupić jeszcze lepsze rzeczy, może dokupię sobie tutaj jakieś super klony, Pipek, żeby mieć ich więcej i spróbuję teraz zaciąć moją całą grę, bo zobacz, ile tutaj jest luczków i połowę wszystko wybieram, ja mam na zielono, nie musisz mi dziękować.
Tak, dziękuję ci, ja miałem tutaj na czerwono, ale to dzięki tobie teraz wszystko jest takie zielone!
<laughs> Ej, o! O, o. Tak, i zobacz, ile ja mam tutaj luczków i teraz jest razy 2, zobacz, powinienem teraz mieć ich dużo!
Co jest? Ej, a może zaraz będziesz mieć razy nieskończoność tych klonów?
Nie, nie. Tak, zobacz, jak oni lagują normalnie, wszystko pokonujemy, Pipek, dawaj, w takim razie kupię jeszcze tutaj razy 1, 9 i what, ile tutaj jest tych luczków, patrz, w sekundę zniszczyłem ten zamek.
I oni wszyscy są na takiej śmiesznej rakiecie!
<laughs> Mhm. Ej, tak, no bo to jest właśnie mój wybrany luczuś, ale wiesz co, ja chciałbym spróbować to zrobić na przykład w lepszy sposób i chyba wybiorę sobie dla przykładu takiego luczka jetpacka, tak, może on, te klony będą latać, wtedy będzie ich może więcej.
I zaraz ty będziesz tutaj latać, to jest niemożliwe, ty powinnyś chodzić!
Ej. Bum. Ej, tak, moje kloniki wszystkie macie latać, to oni naprawdę mają coś na pleckach, ale na razie nic nie robią. Dobra, wybiorę plus 12, plotem plus 8 i czekaj, musimy się skupić teraz, co nie?
No właśnie, ale chyba lepsze będzie razy 1, 2.
Aha, brr, o, o.
I jak ty to zniszczyłeś?
Tak, w sekundę te lucky bloki dają tutaj jednego super klona, ale ja to robię bardzo szybko. I tak, patrz, jak ja przechodzę to teraz.
Ej, mogę dołączyć do twojej armii klonów?
<laughs> Woohoo!
Proszę, patrz, jestem tuż za tobą!
Nie, Pipek, tutaj są tylko niebieskie pieski, a nie takie innego koloru jak ty. Dobra, i w tym momencie wybieram wszystko co najlepsze razy 1,6 teraz.
No nie, jaki ty jesteś mocny! Ale zaraz, aha, tego nie rozwalisz, chociaż chwila, twoje klony, a, zmiażdżyły to w sekundę!
Prrr. O. Pah! Tak, i wiesz co, ja będę teraz miał ochotę przejść to najlepiej, jak potrafię, więc uwaga, musimy teraz wybrać plus 7, żeby mieć jak najwięcej. Teraz, ej, są nawet jakieś procenty, ty Pipek, ja nie wiem, czy to umiem, a ty?
No ja też nie wiem, plus 21% to nie jest więcej niż 15, wybieraj te większe liczby!
To. Serio tak myślisz ty? A ja właśnie troszeczkę nie ogarniam, ale dobra, wybiorę plus 16. O, plus 30 to też brzmi dobrze i teraz plus 16, co ty na to?
Nie, nie wybieraj procentów, procenty to mało!
Pum! O. A, no dobra, Pipek, to wybieram w takim razie plusiki. Chwileczkę. Ej, tutaj jest mnożnik, to biorę to, Pipek, i patrz, już teraz naprawdę będę robił chyba największą armię.
No pewnie, że tak, o, mnożniki są bardzo dobre i teraz razy 1.5 i chwila, czy ty masz tych klonów z 1000?
O, i pum! Dawaj! Tak jest, atakujcie go i wiecie co, widzowie, coś mi się wydaje, że moje klony były najlepsze i wbijajcie na luczekshop.pl.